Ja pierdolę, widzę, kurwa. Kurwa mać, ty. To jak nie moje auto. Ale żeście dojebali, panowie, naprawdę grubo. Piotrek, widzisz to? Gdzie ty jesteś, Piotruś? Ja pierdolę. Cały mnie w kutasa. <laughs> Kurwa mać, ja pierdolę. Ale żeście odjebali normalnie, kurwa. Czuję się, jakby święta przyszły trochę wcześniej. <laughs> Kurwa, panowie, studio C B, jeżeli chcecie mieć takie auto, zapraszam do studia C B, na pewno traficie, traficie tutaj adres, wam podam linka. No jestem, kurwa, w szoku, okleiłem auto kilka razy, ale w życiu takiego czegoś nie widziałem, kurwa. Ja pierdolę, nie? Ja w tym aucie będę, kurwa, mieszkał. Pierdolę, ty.
Ale jest złotą można tak? Tak, teraz teraz właśnie są tu, no.
Kurwa, grubo, kurwa, cały kurwa. Ja pierdolę.
Lampy przyciemniliśmy.
Mhm.
Na ciemno, z przodu, z tyłu.
Kurwa, ludzie mogli się czasu, kurwa, nie? A masz taki brokat, nie? Potem, nie?
Tak, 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 tak. Mogę coś tam fajnie mieli.
Kurwa, ja pierdolę, ty.
Dasz rady, a ich słowa lecą w dół jak wodospady. Unieś w górę się ponad swoje wady. Możesz zdobyć cały świat, nie będąc doskonały.